Hej, witajcie, z tej strony Fisio i witam was w drugim odcinku na moim drugim kanale, więc zapraszam do oglądania. Dzisiaj w tym odcinku mówię wszystko na temat speed motion i slow motion, a więc do tego będzie nam potrzebny plugin do Sony Vegasa Twixtor. Link oczywiście podany w opisie filmu, ja już to pobrałem, e, przed chwilą mi się to pobrało, także już nie będę pobierał. Mm, tak, wchodzicie w link podany w opisie filmu, pobieracie go i zaraz przejdziemy do instalacji. Tu jest napisane, że tu jest Twixtor Sony Vegas Pro dwanaście, ale to działa od jeden, od dziesiątki wzwyż. Także na, to działa na Pro, jeden, Pro dziesięć, Pro jedenaście, Pro dwanaście i Pro trzynaście. A więc dobra. Wchodzimy w link, yy, znaczy wchodzimy w ten właśnie pobrany plik. Otwieramy go oczywiście za pomocą WinRara i przyciągamy na pulpit. Znaczy tam, gdzie ktoś chce. No a tu jest jeszcze napisane, że Pro jedenaście, także no <laughs> to jest jeszcze nie do końca dobrze zrobione. A więc wchodzimy w ten link tutaj, znaczy w ten plik tutaj. Tak. Czekamy, aż ten pasek się nam załaduje. Klikamy next, next, yes. I teraz musimy znaleźć tutaj mm, folder, gdzie mamy zapisanego, yy, musimy znaleźć teraz nasz plik, znaczy folder Sony Vegasa. A więc teraz wchodzimy w, właśnie w ten folder, gdzie mamy zapisanego Sony Vegasa. Mm, Sony Vegas Pro dwanaście, znaczy trzynaście. I teraz w ten plik. Tak, wchodzimy właśnie w program Files, Sony Vegas Pro trzynaście i O F X Video Plugins. I klikamy OK. Teraz Next, jeszcze raz Next. I teraz klikamy demo, Install Demo or Floating Release Version. Czyli tak jakby instalujemy demo właśnie. Jeszcze raz musimy znaleźć właśnie ten sam plik, gdzie mamy zapisanego Vegasa oczywiście. Teraz Close, Updater, tak. I teraz zainstaluj, yy, mówię, nie może, co? Poprawnie, zamknij. Nie, nie wiem, co to było, nieważne. Teraz wyświetliło nam się takie okno, klikamy Next, jeszcze raz Next. I teraz tutaj właśnie znowu musimy wyszukać ee, właśnie ten folder Sony Vegasa. Także przechodzimy do Sony Vegas Pro trzynaście i O F X Plugins, OK i Next.
I teraz, jak widzimy, Twixtor zainstalował się poprawnie. Także możemy już kliknąć Exit. I teraz musimy tylko odpalić Sony Vegasa. Prawda? I teraz patrzcie jeszcze, że nam się to zainstalowało poprawnie. Czekajcie, to jest tutaj. I mamy Twixtor. Twixtor oczywiście Pro też. Także dobra, możemy odpalić teraz już naszego Sony Vegasa. Ok, gdy nasz Sony Vegas już się odpalił, możemy zobaczyć w Video F X. E, możemy wpisać Twixtor. Mi się to powoli robi, ponieważ no, mam trochę zbyt słaby komputer, ale to nieważne. Wystarczy, że wpiszemy T W I i mamy Twixtor i Twixtor Pro. Ale yy, właśnie w tym odcinku pokażę wam, jak to obrobić. Yy, nie wiem, co to jest za film, ale nieważne. Dobra, na początku wezmę sobie wideo, yy, muzykę wezmę, wyłączę. Robię to na klawisz U, jakby co, jakby ktoś by chciał to wiedzieć. Yy, ale może na początku jeszcze weźmiemy sobie duchy, jakby włączymy. Oczywiście, żeby nie było jeszcze jakichś niedo-, niedogodzeń. I czekajcie, wezmę sobie odpowiedni moment. Dobra, załóżmy, że stąd. Dobra. A więc może przejdziemy na początku do tego, że w Sony Vegasie mamy dwie opcje, speed motion i slow motion. A więc pierwsza opcja to jest to, że możemy sobie kliknąć Control i tu na końcu właśnie film, filmiku yy, w lewo, znaczy w prawo albo w lewo możemy jecha-, iść. I w lewo to jest speed motion, czyli że film będzie tak bardzo szybko chodził. Zobaczcie. Jak widzimy, wszystko idzie szybko, ale nie o to nam chodzi. A w, le-, w prawo jak przeciągniemy, to ten film leci bardzo wolno. Zobaczcie sami. Ale, e, ale, ale, ale mm, to jest stary sposób, którego używałem i nie polecam tego sposobu, ponieważ mm, do tego nam posłuży właśnie ten plugin Twixtor. Mm, zobaczcie sami, jak przyciągniemy Twixtor, nie używajcie Twixtor Pro, bo to moim zdaniem nie jest zbyt nie, mm, użyteczne, ale przyciągniemy Twixtor, nasz film i teraz patrzcie, tutaj mamy speed procent, czyli im więcej, tym film idzie bardziej, yy, idzie szybciej, a im mniej, tym film leci wolniej. Ja mniej więcej daję pięćdziesiąt procent, mm, ponieważ pięćdziesiąt procent to jest taka połowa i no ja już sobie to wykminiłem i czasami yy, i ogólnie pięćdziesiąt procent dla mnie to jest już wystarczająca liczba. Czasami daję mniej, mniej, czasami więcej. A więc i teraz jak zobaczycie, film w Sony Vegasie nie idzie płynnie, ale jedna ważna rzecz. Zobaczymy, tutaj trzeba ten film trochę rozciągnąć, ponieważ jak widzimy, film kończy się tu, a kończył się na ziemi. Także musimy trochę ten film przyciągnąć.
Mm, czekajcie. Jeszcze, a nie, dobra, tu już robię to. Tu jest ultra skill już, dobra. A więc, yy, czekajcie.
I've been freaking out, moving quick, running to pick at both ends, screaming loud, stupid shit, scaring all of my old friends.
Co sobie napiszę? Czekajcie, zrobię sobie tracka.
Fell down on Bedford, hope that it's not broken. Safe to say, I might have had too much of some of these potions. I love you so much, I'm staying here all night. Don't wanna get up, I don't wanna stop, I don't wanna close my eyes. I'd rather not give a fuck and end up with some scars. The night's just long enough for me to build it all and let it fall apart. My mother told me that the world just got its plans.
Dobra, ja sobie to teraz wyrenderuję i widzimy się po przerwie. Dobra, no więc teraz możecie na monitorze zobaczyć, yy, czy Twixtor, czy normalnie, jak ten speed mo yy, slow motion działa. Mm, no, <laughs> Twixtor no wygląda lepiej to oczywiście, no ale cóż, dla mnie to było oczywiste, no ale tak dla porównania to zrobiłem tylko. A więc dobra, jeżeli ten film wam się spodobał, to oczywiście ocencie go, złapkujcie, skomentujcie i zasubskrybujcie mój kanał. A więc to było na tyle ode mnie, trzymajcie się i do następnych odcinków. Na razie, cześć!